Dawajcie, dawajcie.
Brawo, Kamaco.
Biegamy do yy, rozkładania towaru.
Dalej, dalej, tu w lewo, w lewo, w lewo.
Ostatnio, ostatnią prostą mamy.
Tutaj, tutaj, tutaj. Jeszcze kawałek. Stop, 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 stop.
Są, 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 są trzy auta.
Wbiegamy!
Za budynek, za budynek, za budynek.
Poddaj się, poddaj się!
Wysiadam, wysiadam.
Poddaję się!
Poddaj się, poddaj się, poddaj się, poddaj się, poddaj się!
Leży.
Strzelamy.
Na dachu,
Leży, jeden, leży
Dachy są,
Rozstrzelaj go, rozstrzelaj go!
Na dachach są, na dachach! Obiegam dachy.
Dawaj, dojazd, dojazd lewy.
Biegnę dach, biegnę dach.
Dojazd, dojazd.
Do, dojazd lewa, jedna.
Dojazd robimy!
Leży.
Śpi.
Muszę, muszę się bandażować.
Dach jest, dach jest, dach, dach są, dach są,
Dobra, wbijajcie na dach, już obiegam, obiegam, chwila.
Dach, dach, dach.
Gdzie są, gdzie, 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 gdzie?
Dach, pomoc.
Na dachu, na dachu.
Obiegam dachy.
Wejdę na dach.
Dwóch jest.
Ja wchodzę, wchodzę.
Też wchodzę. Stój. Dawaj.
Coveruj bandaż. Dwóch, jeden obity, dostał
Wchodzę na silos, wchodzę na silos.
Tak, ja też jestem.
Dostaję, dostaję, dostaję! Dachy, dachy, dachy.
Jesteśmy, jesteśmy.
Dwóch, dwóch ostatnich dach prawdopodobnie.
Dach są. Dach są, dach są, dach są.
Czekaj, czekaj żaba, dojedziemy ich razem.
Nie, ich tam jest...
Dachy.
Dojeżdżać, dojeżdżać.
Na dach.
Jesteśmy na samej górze.
Strzelam mnie z dachu.
Pomóżcie mi, pomóżcie mi.
To ja, to ja, Jimmy, to ja, nie strzelaj, nie strzelaj.
W budynkach są, w tych takich dziurach, w tych takich otwartych budynkach.
Tak, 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 tak.
Wchodzę tak, wchodzę tak, wchodzę
Jeden zszedł, jeden zszedł dachu, jeden zszedł z dachu.
Po lewej, po lewej są, po lewej chłopaki. Tutaj są, po lewo, lewo, lewo. Lewa strona pomocy, dwóch tu jest.
Jeden,
Kuzyn tam, tam przy tobie, kuzyn tam przy
Jeden dużo.
Tutaj są dwóch.
tobie.
Pomocy, chodź tutaj do mnie.
Gdzie, gdzie?
Jestem, ska- biegam, wokół, wokół się biegam, wokół się biegam, do mnie, w lewo, w lewą stronę, w lewą stronę, w stronę, w stronę miasta jakbyście szli.
Dobra, widzę, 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 idziemy, idziemy, idziemy.
I są w tym budynku tutaj, w tym budynku tutaj są, do środka musimy wejść.
Tak, idę, idę do ciebie, idę do ciebie.
To czekajcie, róbmy ma masu, masu, masu.
Też idę, też idę.
Leży, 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 leży.
Dawajcie w trójkę, w trójkę.
Masu.
Leży jeden, leży jeden.
W czwórkę, w czwórkę. Dobra, w czwórkę wbiegamy.
A! Żyję.
Biegam od tyłu.
Od dołu biegam.
Jestem tak.
Czysto.
Pucha, pucha. Nie, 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 są, są,
Gdzie?
Pomocy!
są.
Idziemy, idziemy.
Prawo, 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 okno. Prawej, okno do...
Gdzie?
Me medycy do was przyjechali.
Leży, leży, leży.
Dobrze, dobrze.
Muszę się bandażować,
Wszyscy?
Ja bandaż.
Czysto, czysto.
muszę się bandażować.
Tak.
Prospekt, schodzimy z dachu. Kto wsiadł
Medycy, ała.
Policja jedzie, policja jedzie.
teraz do auta?
Ba
Medycy, medycy, to są medycy.
Medycy, medyków se wezwali.
bandaż, bandaż.
Dobra, przeszukujcie ich.
Cicho, cicho. Przeszukiwać wszystkich.
A to wszyscy już?
Uważajcie, mniej więcej, bądźcie w grupie mniej więcej też.
Tak, chyba wszyscy.
Nie wiadomo, czy to wszyscy to właśnie.
Dobra, się bandażuję.
Medyk odjeżdża.
Dobra, jeden przeszukany. Słyszałem kogoś od nich chyba jeszcze.
Wezmę ich.
Y, Tutaj Woods, ogarnij się Wooda, żeby i tutaj.